Święty, świętej pamięci ksiądz arcybiskup Marian Przykucki, biskup moich święceń, często mawiał: nie nam, Panie, nie nam, lecz Twemu imieniu daj chwałę za łaskę i wierność Twoją. Tymi słowami pragnę wyrazić Bogu Ojcu moją wdzięczność za dar życia, za dar wiary, za dar powołania kapłańskiego, a dzisiaj za dar jubileuszu dwudziestopięciolecia kapłaństwa. Tylko Bogu wiadome jest, ile w tym czasie obdarzył mnie swoimi łaskami, ile razy ponownie przyjmował mnie jako powracającego marnotrawnego syna. Moje kapłaństwo w sposób szczególny naznaczone było i jest obecnością Matki Najświętszej, zwłaszcza w prawdzie jej niepokalanego poczęcia. Dlatego też ta parafia też nosi ten tytuł Niepokalanego Poczęcia. Dziękuję Ci, Matko, za dar Twojej obecności i patronatu nad moim kapłańskim życiem. Moją wdzięczność kieruję pod adresem Jego Ekscelencji księdza arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego, metropolity lwowskiego, nie tylko za dzisiejszą obecność, ale przede wszystkim za wyróżnienie i zaufanie, powierzając mi posługę rektora Seminarium Duchownego we Lwowie. Trudno w tym miejscu nie wspomnieć czwartkowych spotkań, podczas których mogę ubogacić się głębią waszej wiary i mądrością duszpasterską, ekscelencjo. Jednocześnie dziękuję księdzu prałatowi Andrzejowi Legowiczowi, sekretarzowi księdza arcybiskupa, za jego obecność, a nade wszystko za cierpliwość, z jaką wspomaga i podpowiada mi w mojej nowej posłudze. Jubileusz w moim zamyśle miał być skromny, stało się inaczej. Inicjatorem tej inności jest ksiądz proboszcz Wojciech Klawikowski, mój następca na Grzybnach. I tutaj pozwolę sobie przytoczyć takie powiedzenie, że tego jeszcze na Grzebnach nie było, żeby był między nami arcybiskup. Potem to ksiądz arcybiskup przetłumaczy. Dziękuję Ci, księże Wojciechu, za zaproszenie, za tak bogate przeżycia związane z jubileuszem, za wszystko, co uczyniłeś i przygotowałeś, aby ten dzień zapadł wszystkim głęboko w pamięć. Te same słowa podziękowania kieruję pod adresem księdza Marcina Masowy, Mojego ostatniego wikariusza. Dziękuję wszystkim kapłanom z dekanatu kartuskiego, proboszczom, wikariuszom, kochanym seniorom, z którymi dane mi było przez trzynaście lat współpracować na różnych odcinkach pracy duszpasterskiej. Z pewnością wiele mogłem się od Was nauczyć. Za wszelką życzliwość i pamięć składam serdeczny Bóg zapłać. Witam i dziękuję za obecność oraz dar modlitwy pozostałym kapłanom, na pierwszym miejscu kapłanom, którzy tak jak ja wyszli z chopowskiej parafii, a było nas pięciu kapłanów. W sposób szczególny pragnę wypowiedzieć słowa mojej wdzięczności wobec księdza kanonika Bogusława Rumińskiego. Czcigodny księże proboszczu, parafrazując słowa świętego Jana Pawła drugiego, pragnę dziś powiedzieć, że nie byłoby mnie dzisiaj tutaj przy ołtarzu, gdyby nie Twoja żywa wiara i przykład kapłaństwa bez reszty ofiarowanego dla większej chwały Bożej oraz pożytku ludu Bożego.